Cześć! Mam nadzieję, że słuchacie nas dzisiaj z obrazkiem, bo chcieliśmy wam pokazać, że zrobienie dobrej scenografii je, je, jest wybi- wybitnie trudne i my tego nie potrafimy.
Tak, nie. Ale są ludzie, którzy się na tym znają i dzisiaj będziemy o nich rozmawiać.
Czas na czołówkę. Witamy już w bardziej estetycznej przestrzeni, nie będziemy się wygłupiać. No my w scenografię w ogóle nie potrafimy, ale jest to ogromna sztuka, jest to jedna z tych umiejętności, które mi się nie mieszczą w głowie, jak na przykład komponowanie muzyki, bo to jest umiejętność myślenia przestrzennego, ale zarazem rozumienia, jak robione są zdjęcia, co gdzie będzie oświetlane, z którego, z której strony pokazywane, jak powinno się koordynować kolorystycznie, a w ogóle jakie emocje oddawać i jeszcze jaki okres historyczny udawać.
A czasami jeszcze jak zaprojektować coś, żeby to się jeszcze ruszało, żeby miało swoje efekty świetlne, ruchowe, dźwiękowe.
Bywa i tak. Bywa i tak. No jest to skomplikowana ogromnie rzecz, o której często zapominamy i, i często podkładamy to po prostu pod e, ładne zdjęcia, no ale nad lokacjami, nad tym, na co cały czas w każdym kadrze tak naprawdę patrzymy, no też ktoś pracował. No i dzisiaj właśnie o tych ludziach, o production designerach, o scenografach, czyli nominowani do kategorii Najlepsza scenografia dwa tysiące dwudziesty piąty.
A w tym roku nominowani są The Brutalist, Duna dwa, Wicked.
Konklawe, Nosferatu, czyli delikatna powtórka z rozrywki, ale totalnie nam to nie przeszkadza, bo będzie o czym mówić.
A zaczniemy dzisiaj od The Brutalista.
Jeśli chodzi o scenografię w Brutaliście, no to nie można minąć chyba faktu, że jest to film o architekcie, który buduje budynek, który jest mega symboliczny dla całego znaczenia filmu i na pewno było dużo rozmów i decyzji na ten temat, jak to powinno wyglądać, dlaczego właśnie w ten sposób, albo na co stawiamy, na co nas stać, bo to ogromne przedsięwzięcie. I to wydaje mi się, że zasługuje na, na, na wyróżnienie i na, na pierwsze wspomnienie, zanim przejdziemy do takich bardziej ogólno-scenograficznych rzeczy. Ciężko ocenić, czy właśnie location scouting jest jakoś bardzo mocno brany pod uwagę w trakcie rozdawania nagród, no ale warto wspomnieć, że faktycznie z-, zdarza się tak, że, że poszukujemy konkretnej lokacji, znajdujemy ją i ona jest prawie gotowa. Tylko na prawie gotowa to jest i tak ogrom pracy i godzin, żeby to uzupełnić i, i roboty scenograficznej, natomiast faktycznie zdarza się, że jest tro-, odrobinę prościej wystartować, a są produkcje też typu macie studio, macie budżet, musicie zrobić cały świat od zera. No, Brutalist nie jest jedną z tych produkcji.
Tak, ale Brutalist też budował trochę scenografii. Plac budowy pojawia się tam kilka razy i to w kilku różnych przestrzeniach czasowych. Te budowy wyglądają za każdym razem trochę inaczej. Dodatkowo w tym filmie pojawiają się między innymi makiety, pojawia się
Modernizacja biura tego aktora drugoplanowego, ten taki pierwszy, mniejszy projekt architektoniczny. No i przede wszystkim, dla mnie przynajmniej, no to jest perfekcyjne odtworzenie tamtego okresu w Ameryce, bo cały film dąży do przedstawiania takiego realistycznego świata, no i scenografia bardzo, bardzo temu pomaga. Nigdy nie wydawała się jakaś odklejona albo biedna, albo nie na miejscu, no a ciągle podkreślała to, co oglądamy.
Tutaj tak naprawdę widzę taki jeden problem. My poszukujemy czegoś nowatorskiego w tych nominowanych filmach.
No ten film jest o architekcie, więc dbali o to, żeby przestrzenie mu towarzyszące też były symboliczne i, i charakterystyczne i to się udało. Faktycznie jest w tym coś, że poszukujemy czegoś bardziej nowatorskiego i wyjątkowego. Chyba naturalne to jest, zwłaszcza właśnie jak próbujemy to wszystko ostro analizować, ale odtworzenie tego typu rzeczywistości bez wybijania nas z, z fabuły filmu, no jest to też duże osiągnięcie. Więc totalnie czuję, o co chodzi, jeśli mówimy o nominacji dla Brutalisty.
Wiemy, dlaczego została przyznana, zgadzamy się z nią, ale są dużo grubsi kandydaci w tym roku.
Mhm. Następnym nominowanym do najlepszej scenografii jest film Konklawe. I Konklawe, w sumie wszystko, co mam zamiar powiedzieć na temat scenografii w Konklawe, to jest to samo, co powiedziałem o kostiumach w Konklawe. <laughs> To znaczy, wszystko absolutnie jest na swoim miejscu i nie śmierdzi fałszem ani przez moment, co oznacza, że to jest wspaniale zrobiona robota. Przestrzenie zostały całkiem nieźle wykorzystane razem ze zdjęciami, żeby jakby przytłoczyć naszych bohaterów, właśnie oddać trochę towarzyszące im emocje. Ale to jest ten sam case, czyli, czyli perfekcyjnie odtworzona rzeczywistość, więc dla mnie wysoki, ale nie ekstremalnie wysoki poziom.
No bo po prostu oni nie mieli możliwości zrobienia więcej, bo zaczęłoby być to fikcją, a właśnie chodziło o to, żeby to było wszystkie te, wszystko takie bardzo naturalne i to im się udało. Film jest zrealizowany fantastycznie. Mi bardzo podobały się te ascetyczne pokoje, w których oni spali.
Mhm.
To, to było dla mnie takie uderzające, że wszędzie jest właśnie tak, wiesz, stosunkowo bogato. Te przestrzenie kościelne były takie zapierające dech, a te ich pokoje, w których oni spali, były takie bardzo estetyczne, gdzie było tylko małe łóżeczko i, i nie wiem, czy tak jest naprawdę, ale super mi to zrobiło w historii.
Mm. Udało im się oddać ten chłodny klimat, tę pustkę, którą bohaterowie poniekąd czują w środku, no również w scenografii. No, nigdy nie, nie byłem na Konklawe, jak się domyślacie najprawdopodobniej, więc jak mówię perfekcyjne odwzorowanie rzeczywistości, to jest to jakiś wyraz zaufania mój w stronę twórców, bo jakby cały język filmowy wydaje mi się próbował sprzedać, że tak to wygląda na co dzień naprawdę, ale też dużo no, pomyślunku trzeba było włożyć, żeby, żeby to uzyskać i lokacja w tym na pewno pomogła, tak jak wspominałeś o scoutingu, te zdjęcia były realizowane w Rzymie, więc Bardzo lokalnie <laughs> I, i podgrali pod mocne strony tej architektury, którą udało im się dostać. Ja mi się film bardzo podobał, ja bym go polecał totalnie, po prostu jeśli chodzi o przyznanie nagrody za najbardziej pamiętną, legendarną, wspaniałą scenografię w tym roku, no to chyba nie jest po prostu mój kandydat.
Tak. Ale mój kandydat jest kolejny, czyli Duna dwa.
Marcin uwielbia spoilery.
Tak.
Po co nam podsumowania, skoro można na bieżąco mówić, co jest naszymi kandydatami. No dobrze, no to skoro już wiemy, że ci się bardzo podobał, to za co?
Ten film jest dopracowany w stu procentach. To, jak y, świat wygląda. Wiemy, że dużo było generowane komputerowo, ale też wybudowali kilka przestrzeni, stworzyli ten świat i nawet tu w scenografii czuć tą przestrzeń, czuć tą taką surowość tego świata. Zdjęcia były kręcone w Jordanii, Włoszech, Zjednoczonych Emiratach Arabskich mm, i Węgrzech,
To jest na pewno film dla mnie innej kategorii niż dwa poprzednie, no bo jest to film w kategorii poprzeczkę mamy o tam. Tam, tam jest poprzeczka i żeby w ten świat uwierzyć, to musimy tę poprzeczkę osiągnąć. No i faktycznie im się udało. No bo sprzedają nam tutaj zupełnie nową rzeczywistość i to jest dużo większy nakład pracy, dużo większa dawka kreatywności jest do tego potrzebna. Nie mówię, że większy talent czy coś tam, ale, ale na pewno roboty samej stricte więcej, czy kreatywnej, czy tej, czy tej fizycznej. I faktycznie wszystko, co tutaj pokazują, robi wrażenie. Było to dobrze chyba przemyślane, bo te wycieczki pomogły im na pewno część lokacji, że tak powiem, no, mieć na miejscu i całość, no nie będę oszukiwał, robi po prostu wrażenie. Mam wrażenie, że używam słowa wrażenie dość często, ale niestety, niestety, no tak dokładnie było.
bo Duna je po prostu robi.
Robi. Jakby dorzucając do tego cały talent Denisa Villeneuve i, i, i tych wspaniałych zdjęć, no to y, scenografie mega pomogły ponownie, główne słowo monumentalizm, sprzedać. Dlatego ja bym je również oceniał bardzo, bardzo dobrze. I nie sama scenografia, w, w, jeśli chodzi o, o wielkie przestrzenie, robi wrażenie, bo również i te mniejsze rzeczy, czyli chyba w skrócie rekwizyty, są bardzo charakterystyczne, bardzo klimatyczne i od broni przez technologię, która pozwala im tam żyć i oddychać w ogóle na tej pustyni,
Przez tego małego czerwia.
aż po małego czerwia. <laughs> To były naprawdę bardzo fajnie zrobione rzeczy. Odrobinę mnie zastanawia brak nominacji za kostiumy dla Duny, bo na mnie robiły większe wrażenie niż część nominowanych w tym roku. Scenografia, tak jak i cały film, stoi na po prostu ekstremalnie wysokim poziomie i była tutaj włożona ogromna dawka kreatywności, a zarazem roboty, a dla mnie no to jest połączenie idealne.
Zapraszamy do oglądania.
Tak, może puszczą to znowu do kin, jak wygrają parę Oscarów. Za to trzymamy kciuki. <laughs>
A teraz czas na...
Nosferatu.
Przechodząc do takich najbardziej charakterystycznych dla Nosferatu rzeczy, no to są chyba te gotyckie przestrzenie. To jest taki bardzo oldschoolowy, klasyczny horror i te przestrzenie no, mają bardzo wspomóc poczucie grozy, dobudować to u nas. One były przede wszystkim świetnie przekombinowane i zaplanowane, jeśli chodzi o zdjęcia również, bo światło wpadało w idealnych miejscach i umożliwiały te, te przestrzenie na to perfekcyjne granie cieniami, którego używali bardzo dużo. Więc sama ich konstrukcja na poziomie logistycznym już, e, chciałem powiedzieć, robiła wrażenie, ale powiem robiła wrażenie, bo robiła wrażenie.
A propos wrażenia, to już na start dostajemy piękne przejście przez uliczki, gdzie mamy dużo życia, gdzie widzimy stragany, ludzi, którzy krzyczą i, i ta scenografia tam jest tak cudowna. Zastanawiałem się, ile te, z tego zostało zrobione przez efekty specjalne, a ile z tego tam naprawdę było.
Zakładałbym, że naprawdę znacząca część, przynajmniej cała moja wiedza filmowa by na to wskazywała, była tam naprawdę na miejscu. Jeżeli coś było rozszerzane, no to na tak zwanym planie trzecim. Użyłbym pojęcia, że scenografia w Nosferatu była przytłaczająco dobra. Bo trochę taką miała spełnić rolę. Mieliśmy tam kilkukrotnie lochy, albo właśnie ciemne komnaty, czy to w zamkach, czy bardziej tam rezydencjach, czy nawet w szpitalu. Wszystko było po prostu nasączone tym, tym klimatem i to na pewno wymagało sporo roboty. Te wszystkie rzeczy musiały się ze sobą zgrać stylistycznie i poszukiwanie rzeczy, które są tak konkretnie konkretne, wymaga sporo roboty i ostatecznie bardzo dobrze działa dla historii.
Bardzo dobrze współgrało to z pionem operatorskim, ze względu na to, że niektóre ujęcia były tak tworzone, żeby na przykład kamera przeszła przez coś, albo ta scena, gdzie na początku widzimy sufit i potem kamera zjeżdża troszkę niżej, przez co widzimy, że cała przestrzeń po prostu jest wypełniona i zrobiona w stu procentach dobrze.
Tak, była na bogato, nie wydawała się pusta e, nigdzie, bo czy to właśnie biuro, w którym pracował nasz główny protagonista, było zawalone jakimiś księgami i półkami, e, mieszkania, w których przebywali, miały mnóstwo intrygujących mebelków i, i, i pomniejszych rekwizytów, e, więc naprawdę kupowało się tą przestrzeń jako, jako przestrzeń, w której ludzie w tej rzeczywistości żyją, nie, nie że ona tylko stoi tu po to, by, byśmy mogli nagrać film. No i to jest dla mnie taki kolejny wspaniały krok, nie żeby tylko Nosferatu to zrobiło, no ale tutaj też wypełnili to zadanie. To wyglądało po prostu jak miejsce do życia, dzięki czemu mogłem wsiąść w, ten, w tę lokomotywę Nosferatu i, i po prostu podziwiać widoki.
Dużo działów ze sobą bardzo dobrze współgrało, przez co ten film jest taki pełen.
Tak, jest perfekcjonistycznie rozplanowany, więc mieli bardzo dużo precyzyjnych ruchów na pewno i to wszystko się ostatecznie zgrywało. A ostatnią rzeczą, wydaje mi się ważną do powiedzenia na głos, dziwne, że dopiero przy czwartym nominowanym, ale po polsku mówimy najlepsza scenografia, natomiast w języku angielskim jest to Best Production Design, więc mam wrażenie, że pod to hasło przypada jeszcze trochę więcej decyzji, jak na przykład to, w jaki sposób wyglądał dworek Drakuli, księcia yy, Nosferatu. To trzeba było zaprojektować i później stworzyć, no, w efektach specjalnych, co prawda, ale, ale jak to wyglądało, no to była już decyzja właśnie production designera w dużym stopniu, a to też robiło piorunujące wrażenie. Także myślę, że, że podsumowując moglibyśmy rzec, że scenografia dorównuje poziomowi charakteryzacji, jak i kostiumów i cały w ogóle Nosferatu, jeśli chodzi o techniczną część, taką produkcyjną, no to jest ekstremalnie wysoki poziom. Ta, ta forma jest tam perfekcyjna, więc debatę to będziemy mogli odbywać tylko na temat jego scenariusza, który nominowany nie został, ale pogadamy sobie o tym filmie troszkę szerzej jeszcze pewnie przy okazji zdjęć, bo to jego taka największa kategoria. A jeśli chodzi o scenografię, brawo! A ostatnim, ha, lecz nie najgorszym nominowanym jest ponownie Wicked.
Ja nie wiem, czy się nie pośpieszyłem z tym, że Duna jest moim faworytem, gdyż Wicked zostało przemyślane w stu procentach. I scenografia jest fantastyczna. A to, jak oni ją zbudowali. Oni zbudowali wszystkie miasteczka. Oni stworzyli bardzo dużo scenografii na planie. Od y, ogromnej głowy Oza, po miasteczko Oza, w którym oni się znajdują, po pierwsze miasteczko, w którym zaczynamy historię, gdzie Glinda Galinda opowiada nam całą tą historię, po makiety Jeffa Goldbluma, który jest Ozem. No, było tam tyle zrobionego, ilość pracy wykonanej, szkoła magii, która została zbudowana, która jest...
Hogwart dwa zero.
W Harrym Potterze nie budowano scenografii Hogwartu za bardzo, a tutaj wybudowano cały Hogwart.
Tak, to jeden z tych filmów, który uznał, chcę, żeby było tak, nic takiego nie istnieje, zrobimy to od zera.
Mhm.
Więc jeżeli chodzi o poziom wykonania, to ciężko powiedzieć, żeby przeskakiwał na przykład Nosferatu, bo to jest już dla mnie ekstremalnie wysoki poziom, po prostu no nie da się lepiej w tym gatunku, ale różnicą jest to, że w Wicked mieli tego ze trzy razy więcej. Film trwa dłużej, posiada dużo więcej charakterystycznych rekwizytów, posiada, wydaje mi się, więcej charakterystycznych lokacji. Te lokacje, jeżeli już są, to są jeszcze większe w dodatku. Także ciężko się oprzeć no, wrażeniu, że, że Jest to bardzo mocny zawodnik.
Oni mogli też pozwolić sobie na dużo więcej. To jest jednak broadwayowska adaptacja i no pieniądze to jest jedna rzecz, a druga taka, że oni mogli wprowadzać takie nieistniejące, trochę nie mające sensu scenograficzne zagrania, jak na przykład obrotowa księgarnia.
Mhm.
Tylko po to, żeby oni tam potańczyli. I to było cudowne, że tworzyli takie ogromne machiny często dla jednej sekwencji.
No dla mnie niesamowite najbardziej jest chyba to, że oglądając ten film ani razu nie zadałem sobie pytania, po co komu obrotowa księgarnia, bo tak udało im się to designersko wpasować w cały świat przedstawiony, że ja po prostu płynąłem i oglądałem i miałem, no tak, faktycznie, to jest drabinka, tu ktoś coś bierze, to jest ich biblioteka, to działa, to żyje. No i to jest dla mnie nie, trudny do ocenienia w ogóle emocjonalny poziom uwiarygodnienia świata, a było tego tam naprawdę mnóstwo, praktycznie wszystkie przedmioty, z którymi bohaterowie wchodzą w jakąkolwiek interakcję, mają w sobie charakter, są specjalne i wyjątkowe, czy to różdżka, czy zwykła walizka na ubrania, albo jakaś ruchoma komoda. Każda rzecz tam ocieka charakterem.
Niesamowite, co da się zrobić z pieniędzmi i ogromną <laughs> e, dawką pasji i, i chęci do zrobienia tego.
Co nie? No nie powinno nas dziwić i te rzeczy typu budżet w jakimś stopniu gdzieś tam z tyłu głowy bierzemy pod uwagę. Nosferatu miał trzykrotnie mniejszy budżet niż y, takie Wicked. Y, I wiecie, jakby zacząć porównywać, czy on miał trzy razy gorszą scenografię? No nie miał, więc może dlatego jest lepszy. To się robi dziwna oscarowa matematyka, w którą powoli wchodzimy. Ciężko odmówić Wicked cokolwiek.
Na szczęście filmy odbieramy emocjonalnie. Albo coś kupujemy, albo nie. Albo coś nam śmierdzi, albo nie. Ani w Nosferatu, ani w Wicked nic nam nie śmierdziało i przenosiło nas cudownie w tą historię. Wicked miało więcej możliwości, bo jest to baja, jest to magiczny świat, w którym można wszystko i wsz- tak.
Wszystko jest możliwe. No. To niesamowite z mojego punktu widzenia, że mamy trzech tak mocnych zawodników w tej kategorii w tym roku. Wszystkie trzy są no, fantasy science fiction, no ale zupełną fikcją. I myślę, że to spowoduje, że będziemy mieli bardzo ekscytujące podsumowanie.
Musimy też pamiętać, że ludzie, którzy oceniają Oscary, nie muszą widzieć wszystkich filmów. Zakładamy, że je widzą, ale nie muszą ich widzieć. I tak jak my, gdzie nie jesteśmy specjalistami od każdej z tych dziedzin. My zajmujemy się reżyserią i montażem, i aktorstwem, czasami może produkcją, ale no bardzo często dużo rzeczy po prostu obserwujemy na planie i tak pewnie też ludzie, którzy oceniają te filmy, oceniają je pod tym względem, czy im się coś podobało, czy, czy nie. I też pod tym względem, czy słyszeli o tym coś więcej.
Tak.
Wicked dość mocno walczy o tą statuetkę, wypuszczając ogrom making-ofów i pokazując, jak dużo pracy w to wsadzili, bo skala po prostu jest nie z tej ziemi.
Mhm.
Nie przypominam sobie innego filmu, który wybudowałby tyle, który stworzyłby tyle, gdzie making of byłby z tego dostępny, bo oni budowali całe miasta.
Mhm.
O ile pojawia się to na innych planach, no to nie w takiej skali.
Tak, to już odrobinkę taka oscarowa meta opowieść się robi, ale te wszystkie rzeczy jakby i my próbujemy brać pod uwagę, i członkowie Akademii na pewno, i spotykamy się tu po to, żeby właśnie wspólnie wybrać, kto w tym roku jako jedyny zasłużył na, na to wszystko. Nie powiedziałbym też, że reprezentujemy, wiecie, jakby dokładnie przeciętnego członka Akademii, no ale zbliżamy się w tą stronę i chcemy powiedzieć, że tam też nie każdy jest ekspertem.
Nie.
<laughs> Generalnie o to nam chodzi. Na pewno nie każdy jest ekspertem od wszystkiego. Są to ludzie z ogromnym doświadczeniem na pewno, ale też kierują się emocjami, no i dostępnymi dla nich informacjami. Na nas również te rzeczy działają. Nie jesteśmy zawodowo recenzentami filmów. Stawiamy takie małe kroczki w tym kierunku, by coraz lepiej i coraz składniej o filmach mówić, ale też nas, u nas się jakieś takie emocjonalne odwołania zdarzają i trafiamy na making of akurat z tego, a nie tamtego, albo zdążymy obejrzeć wywiad z tymi twórcami, ale nie tamtymi i to w jakiś sposób wpływa na pewno na to, co, co tutaj mówimy. Mamy nadzieję, że przynajmniej taki tak, nasz pobieżny research jest wystarczająco sympatyczny do słuchania. Chcielibyśmy kiedyś go zrobić na jeszcze bardziej na poważnie, ale do tego będziemy potrzebować tego, co ma Wicked, czyli bardzo duży budżet. A dopóki się to nie stanie, to myślę, że e, możemy sobie spojrzeć w oczy i powiedzieć, że robimy przynajmniej szczerą robotę, e, czy dobrą, czy złą, to już zostawiamy do waszej oceny. Marcinie, czy jesteś gotowy na podsumowanie?
Tak.
No to przejdźmy do, pewnie się domyślacie, podsumowania. Zadam ci teraz bardzo ważne pytanie, które zadajemy sobie na koniec każdego odcinka, ale mam wrażenie, że tym razem może być wyjątkowo trudne do odpowiedzenia.
Tak.
Kto jest twoim ulubieńcem z kategorii najlepsza scenografia?
Ja jestem oczarowany Duną całościowo. Ja po prostu uwielbiam ten film. Ale myśląc i analizując i teraz po, po naszej rozmowie, mam tak, że no Wicked, mam poczucie, że zrobiło, nie wiem czy więcej, ale zrobiło coś innego.
Mhm.
Nie widzieliśmy czegoś takiego. Czuję się teraz winny, bo zawsze mówimy, że dlaczego coś nie dostanie <laughs> nagrody, bo jest sequelem. I tutaj mam trochę takie poczucie, że gdyby to była Duna jedynka i widziałbym to pierwszy raz, to miałbym Duna.
Aha.
Ale że Dune już widziałem i dała mi troszkę tego samego, lepszego, ale troszkę tego samego, a Wicked zachwyciło mnie nowością i nowatorskością poniekąd, no to chyba będzie to Wicked.
Rozumiem. Te, też biorę to pod uwagę. Jest to ostatnia rzecz, którą próbuję brać pod uwagę, ale już destylując naprawdę najlepszych z najlepszych, no to tak jak przy muzyce braliśmy pod uwagę fakt, że muzyka w Wicked miała już jakąś inspirację, mieli jakiś punkt startowy, tak samo no Duna już miała się na czym bazować, production design zrobił super robotę w pierwszej części, musieli ją tylko kontynuować. Dlatego wydawałaby mi się Um, spadać odrobinkę w rankingu, ale nie chcę zapomnieć o Nosferatu, który też zrobił, no nie wiem, wydaje mi się wszystko, co mógł po prostu, żeby, żeby stworzyć wiarygodny świat i wspaniałe widowisko. Dlatego na pewno ta trójka się kotłuje na moim podium i w tym momencie, może jak mnie zapytasz jutro, to będę miał inne zdanie, też wydaje mi się, że Wicked powinno zgarnąć statuetkę za najlepszą scenografię, ale i Duna, i Nosferatu z, ze statuetką to byłoby dla mnie wielkie szczęście. Konklawe i The Brutalist no po prostu gdzieś tam zniknęły w pamięci, jak tylko zacząłem opowiadać o tych trzech fantastycznych filmach. Zobaczymy, zobaczymy. Jeśli myślę o tym, co ma największe szanse otrzymać statuetkę, to w sumie pokrywa mi się to z moją prywatną oceną. Zobaczymy, co Akademia zrozumiała w tym roku i na pewno będziemy bardzo podekscytowani czekać na decyzję. Ale cieszy nas przede wszystkim właśnie docenienie w postaci tych nominacji. No i co? Chyba, chyba nie zostało nic więcej niż poczekać do drugiego marca. Czekajcie razem z nami.
Lajkujcie, subskrybujcie, to też przypominamy. Dziękujemy, że wytrwaliście do teraz. Życzymy wam miłego dnia.
I słyszymy się już za dwa dni. Także do rychłego zobaczenia i pa pa!
Cześć!
Dobra, to ja to powiem wprost.
No.
Ty mi jakiś czas temu powiedziałeś, że chcesz, żeby każdy film miał jeszcze jakąś scenkę na koniec.
Tak.
Bo jesteś takim wielkim fanem Marvela, czy co tam?
Tak, tak.
Tylko że ja nie mam żadnego pomysłu.
Mm, okej.
Więc pomyślałem, że taka meta opowieść o tym, żeby ludzie wiedzieli, że my robimy te końcówki, to będzie wystarczająca, wystarczająco fajna końcówka.
Mhm. No.